Spośród ponad trzystu gatunków występujących na naszej planecie papug, najlepiej rozpoznawalne wydają się być ary. Te wielkie, bo dochodzące do prawie jednego metra długości, bajecznie kolorowe papugi występują na wielu obrazach, fotografiach, filmach i są chyba najlepiej kojarzone z egzotyką, dalekimi krajami, czymś, czego podświadomie wszyscy pragniemy. Nie wszyscy jednak zdają sobie sprawę, że te duże ary to nie jedyni przedstawiciele tego rodzaju papug. Tu właśnie widzimy przedstawiciela jednego z kilku mniejszych gatunków. To ara żółtolica, zwana od swojej nazwy łacińskiej również arą manilatą. Jest ona zdecydowanie mniejsza, nie tak jaskrawo ubarwiona, chociaż jej kolory są może takie bardziej dla koneserów, ale przynajmniej równie piękne. Zieleń mieszająca się z błękitem, do tego żółć. Później jak będzie starsza, również dojdą pewne elementy rudej czerwieni, jeśli tak można określić ten kolor, osiągająca maksymalnie długość pięćdziesiąt centymetrów, zdecydowanie mniejsza, ale mająca wszelkie pozytywne cechy charakterystyczne dla dużych ar. Są to ptaki bardzo zrównoważone, bardzo towarzyskie, bardzo miłe, świetnie aklimatyzujące się w rodzinach, są idealne dla dzieci, potrafią bardzo przywiązywać się do osób, wiążą się z nimi zresztą na całe życie i z czasem stają się domownikami, członkami rodzin. Dość długowieczne. Jak już powiedziałem, mają wszelkie cechy tych dużych ar, to znaczy są bardzo zrównoważone psychicznie, bardzo inteligentne. Ich zdolności naśladowcze mowy są zdecydowanie gorsze niż na przykład niektórych amazonek czy żako, ale rekompensują to innymi swoimi przywarami, to znaczy swoją inteligencją, oddaniem, przyjaźnią. Trzymane w naszych domach stają się wspaniałymi towarzyszami. Cóż, ponieważ ze względu na to, że są mniejsze, a mają te wszystkie pozytywne cechy tych dużych ar, stają się coraz bardziej popularne. Nie trzeba dla nich tak dużej przestrzeni, jaka jest wymagana na przykład dla ararauny czy ary zielonoskrzydłej, a potrafią, jeśli stworzy im się odpowiednie warunki, odwzajemnić swoje, w swoich interakcjach bardzo pozytywne nastawienie swoich opiekunów. Obok ar sever, czyli ar karłowych, manilaty właśnie stają się tymi coraz bardziej popularnymi, najbardziej popularnymi arami w naszych domach. Z tym, że severa ze względu na bardzo słabe rozmnażanie się w hodowlach, no jest stosunkowo mało liczna, ich ceny stosunkowo wysokie, natomiast ta właśnie tutaj manilata czy ara żółtolica coraz częściej, w coraz większych ilościach trafia do naszych domów.
Ta właśnie tutaj papuga to najprawdopodobniej samica. Mówię najprawdopodobniej, ponieważ u większości gatunków ar praktycznie nie ma żadnego dymorfizmu płciowego i płeć możemy rozpoznać tylko i wyłącznie poprzez badania genetyczne, które prowadzimy wyłącznie dla papug używanych do hodowli lub poprzez drugorzędne cechy dymorficzne, ale wtedy nie możemy mieć absolutnej pewności. Dlatego mówię, że jest to najprawdopodobniej samica, ponieważ ona tych badań nie miała. Jest ona bardzo miła, czeka na swojego już tego do końca życia opiekuna. Do końca życia to jest bardzo dużo, dlatego że te papugi należą do tych najbardziej długowiecznych i żyją, żyją bardzo, bardzo długie lata w rodzinach, jeśli zapewnicie im odpowiednie warunki. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani takim właśnie przyjacielem na długie, długie lata, zapraszamy do sklepu z papugami na ulicy Czerniakowskiej w Warszawie.